Wczoraj przebiegłem P K O nocny półmaraton i muszę powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolony z tego biegu. Przede wszystkim dlatego, że przebiegłem go dziesięć minut szybciej niż półmaraton nocny w Gdyni, który miał miejsce niecałe dwa miesiące temu. I choć czas nie powala, to jest to na razie moja życiówka i nie chcę porównywać się do innych, ale do własnych osiągnięć. Plus pamiętam o tym, że jestem jeszcze biegaczem sto dziesięć kilo plus, więc uważam, że nie ma wcale takiej tragedii. Niestety zdjęć, a mam kilka, wam nie wrzucę do tego materiału, chyba że znajdę jakieś na stronach Wrocławia, dlatego że niestety zapomniałem o przyklejeniu plastrów na sutki, plastrów, które były w pakiecie startowym, co jest naprawdę świetne. Ja o nich zapomniałem. Organizacja sama w sobie była naprawdę świetna, pakiet świetny, trasa świetna. No lekki ścisk przy wybiegu linii startu był, natomiast no minusy zawsze się jakieś wszędzie znajdą i nie ma się co na nich skupiać, bo poza tym ten bieg był naprawdę petardą. I za rok, jeżeli będzie organizowany, a mi uda się złapać miejsce, to na pewno się na nim pojawię.